Witam wszystkich. Dawno nie nagrywałem jakiegoś filmu, to teraz mam urlop, to coś tam nagram. Dzisiaj wywiozłem ostatnie te ziareczka zboża. Będzie wapno, dwa tiry wapna magnezowego tego. Gdzieś po 20, około 24 ton sypią. Dlatego dzisiaj wezmę się za akcję ten kombajn. Odpalamy go. Ale w tym filmiku raczej odpalania kombajnu nie będzie. Jedziemy teraz do ciągnika tamtego. Coś trochę tam pogrzebałem przy nim ostatnio. O, pewnie już go widać w tle. Tak wygląda. Jeszcze. Nie Krzycho majster. Też pryskał?
Jadę w strychu. A nie pali się bizona?
Można go zapalić, no zapalimy go później. Ja myślałem, że pierwszy header się zrobi, ale nie miałem z kim wyciągnąć tego kurwa stołu. Ja mówię, że go plecy bolą.
Janas?
No. O, tak to wyszło. Tak to wyszło. Trzeba jeszcze filtr przerabiać. Kurwa, tylko ta maska krzywo trochę leży. Krzywo trochę.
Daleka nie widać.
Co?
Daleka nie widać.
No, to chyba, że... I tak ten tak zrobiłem. Teraz widzę, że trzeba było trochę to większy skos tutaj zrobić, no ale... Tak musi być. Tu jeszcze będzie jakaś... To styropian pójdzie, to coś tam. Tu jeszcze blacha taka. Gdzie on tam jeździ? <laughs> Czy wyrobi? Gdzie on tam uszalał? No, tak to wygląda, proszę ja was. Czy światło pójdą? Dobrze będzie. Będzie wódka, będą śledzie. O. Jeszcze trzeba go pomalować na biało ten daszek jeszcze raz, bo jeszcze spawy widać. Pouszczelniać to wszystko wziąć. Słońce kuźwa. Pada. Jak będzie takie coś? Dobrze będzie, panie.
To maska tak. Maska trochę ścięta. Jakiś naklejek mu trochę trzeba dać, bo trochę go ożywiał, bo on taki drętwy strasznie. Schodki trzeba dospawać, bo to mu ucinaliśmy. Siedzenie dać drugie, bo to tylko na stare siedzenie takie podarte jeszcze. Patrz tam zaje... A, bo tu ci nie pasuje, no dobra. Teraz myślę, się zastanawiam, jak ten dach przyczepić, <laughs> kurwa. No. Jak wcześniej nie pomyślał. To czy wszystko jeszcze poodcinać w pizdo to... Chociaż nie, tak jak będę, bo tam jakieś rolety można zaczepić do tych blach. To się wywali. Albo go na stałe zespawać, albo na śrubę jakieś zrobić. No. Miało to być inaczej robione, ale tamtą blachę przyspawałem. Znaczy kolega mi przyspawał migomatem. I teraz z przodu niczym się tu go raczej nie skręci. A, chyba że stąd wziąć dziurę zrobić. No co? <clears throat> Jak ja to zaraz to zrobię? No co? No, tu jest otwór, tu jest w tym miejscu, załóżmy. No, to by trzeba walić dziurę, kurwa, na i śrubą to skręcić, ale tak ty nie będziesz miał Tak by zrobił Jarek Ugarek, kurwa. No, ale to musi mieć ręce i nogi, to musi być ładnie zrobione. No, tak żeby to nie było fuszy. Kurwa, gdzie będzie mi to śruba wystawała? W szybie, czy gdzieś. A to coś zaraz wymyślę, panie. <laughs> Tutaj, o kurwa, panie jeszcze. Dach wyższy, a jeszcze zaczepiam głową. No, no. Tak. Dobra. Mam teraz w głowie gonitwę myśli. Jeszcze trzeba u góry malować. Blacha trochę wygięła, ale to kurwa przykręci się. Dobrze będzie. Robiłem go pod zetorowski style. Ale może go za bardzo do przodu trochę wypuściłem ten dach. Nie wiem. Chyba dobrze będzie.
Tak to wyszło. Światła dojdą z przodu, z tyłu. Te puste przestrzenie się powypełniają, będzie inaczej to wyglądało. Jakieś czarne napisy pierdolne, naklejki. Dobra. Ziemniaki, akcja.
Akcja sąka.
Akcja stonka ziemniaczana, bo wszystko zje i co będzie? Dobra, także tak to. Tak to wygląda. Jeszcze hamulec mnie kuźwa denerwuje. <laughs> Kurwy syn, no. On jest chyba podparty. Pedał mnie tak. Już to mnie sąsiad gadał tak jeden. To jest może podparte, o. I to odkręcę, kurwa, upiłuję tam najwyżej trochę. No bo cały czas go kurwa grzeje się koło. Na początku myślałem, że to wina tego, że źle coś poskręcaliśmy i to tak ciężko. Ten ciągnik idzie, to hamulec go trzyma jednak na to koło. Kurwa. No, na początku jest fajnie, a po chwili kurwa całkiem inny dźwięk. Przesiadkę zostało to skręcić jedną. Rejestrację gdzieś przymontować. Nie wiem, czy tutaj, czy na górę, gdzie. No to się... Pokaż pan. <laughs> O. A nie, patrz pan kurwa, tylko oświetlenie <laughs> zrobi. Jak mi to wygląda? O. O, widziałeś? <laughs> Kurwa, diodowe ten... Nie, to diodowe to za mocno będzie świecić.
No.
No bo oświetlenie musi być, bo ci później przeglądu nie przejdzie jak tego, nie?
To ja wiem.
Ty, ale to było zajebiście, nie?
Nie pasuje.
Ewentualnie gdzieś tutaj można było dać chlapak przyczepić. O.
Chlapak się wygina, ale...
Właśnie, a to nie chodzi. To kurwa nie wymyślę. Już tu się, o to można, patrz, tu są dziury. Tu się da najwyżej tylko gdzieś coś. Się wygnie blachę jedną. Drugą. Kurwa, na klij się przyklei tu, o. Co takie taśmy dwustronne, tu się pierdolnie, tu się pyknie, o, będzie, kurwa, panie.
Wojtek ci pije.
No bo na plastelinę. <laughs> Kurwa. No. Tam na górze chyba trochę można byłoby tylko większy kąt taki dać. Nie? Nie?
A jeszcze tak musimy go pewnie stąd zrzucać zaraz. Jeszcze go pomalujesz na biało jeszcze raz, pykniesz go. To blachę dotnę. O. Także patrzysz, założona dzisiaj maska i ten to już trochę nabrało kształtu to kuźwa. Dobry, panie, także. O, jakaś maszyna cieknie. Opony dzwonią przednie.
Gdzie są moje rękawice do spotkania?
A skąd ja wiem? Jakie rękawice? Boże, paki koszą. Dobra, pozdrawiam. Jakie rękawice? A, kurwa, to takie jak czapka niewidka ma. <laughs> No, BHP się kłania, panie. Ja bym tak nie pryskał. Dobrze, także tak to. Humorystycznie zakończmy to dzisiejsze nagrywanie. No. Siedzenia tutaj, siedzenia z tyłu nie będę wstawiał. Pierdolę tubę, kurwa, wzmacniacz wsadzę. Lubię posłuchać muzyki głośno, to akurat będzie dobrze. Nie? Jak gadacie? O, tu skrzynię basową wpierdolę. Wzmacniacz też gdzieś tu się przykręciło, no dziury te. <laughs> To nie musi być siedzenie z tyłu, nie? To kurwa dziury mi wyszły. Dobra. Ten hamulec muszę polącać, tam podparty, trochę podszlifować. Teraz wszystkie, jakie kupuję akumulatory to firmy Schneider, kurde, nie wiem czemu. Gdzieś kupiłem do BM-ki chyba. No, Schneider oparta. I w kombanie. Teraz kupiłem do Zetora, też identyko jak ten. 370 zł, czy 360 zł kosztowało. <clears throat> Nowy akumulator. Stary pierdolą gdzieś cela strzeliła i chuj z nim. Moment strzelił. Zgasiłem. Zapalam. Pyk, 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 puk. Koniec. Dobra. No i chyba żem stawił. <clears throat> Jeszcze siedzenie zrobić. Ten dach to pewnie będzie zrobiony aż w zimie. Nie będę tego teraz wykańczał, bo nie ma kiedy, nie ma czasu. Teraz trzeba kombajn zaraz zapalać. <clears throat> To tylko kurwa tak zrobione, że wycieraczkę zdjąć to ledwo, ledwo, ale jest luz jeszcze, dobrze będzie. No. Dobra, ja to będę teraz montował. Ale nagrywać już tego nie będę dzisiaj. Dobra, także pozdrawiam. <laughs> To kiedyś była taka stara blacha, ale to chyba nie ma co. Znaczy na czarno taką blaszeczkę gdzieś kupić, kuźwa, wygiąć. W koło zrobić szamkę magimatem. Będzie, panie. No. I tu coś jeszcze przymodzić. Się nie zamyka do końca. No. Obniżony jest maska, cała obniżona jest, o. Ucięte 4 cm. Tu 4 mniej, tam 4 więcej. Dobrze. Także tak. Pozdrawiam ostatni raz i <laughs> na razie, cześć.